Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Panie, bądź moją ostoją, bądź moim odpoczynkiem. Pomóż mi na nowo marzyć, tworzyć, kochać. Pomóż mi wstać z przygnębienia, z ospałości i zmęczenia. Chcę na nowo wypłynąć na głębie, ale dopomóż, bym się nie zraził przeciwnym wiatrem i burzą, która często nadchodzi wtedy, kiedy postanawiam zacząć od nowa wierzyć, kochać i działać. Mów do mnie, umacniaj i przenikaj. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wszyscy pełni byli podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: Weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa, Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia, było ono zakryte przed nimi, tak, że go nie pojęli, a bali się zapytać go o to powiedzenie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Weźcie sobie dobrze do serca, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Kolejny raz przestrzega Jezus swoich uczniów, by nie szli za Nim tylko po to, by spełnić swoje chore ambicje. Przestrzega ich, by nie szli za Nim spełnić marzenie, które się nigdy nie spełni. Marzenie o życiu idealistycznym, o życiu, które nie będzie wymagało od nich poświęcenia, trudu, zmagań ze sobą, z przeróżnymi trudnościami, z drugim człowiekiem. Przestrzega ich, że raju na ziemi, rozumianego jak brak upadków, chorób, zdrad, bólu zadanego przez drugiego człowieka, po prostu nie ma. Jezus jako Bóg nie przyszedł na świat, by wyzwolić nas od cierpienia, głodu, trudności, ale przyszedł pokazać nam drogę, która może zaprowadzić do przezwyciężenia pustki, degradacji własnego człowieczeństwa. Pokazał nam drogę, która może zaprowadzić nas do tworzenia pokoju, relacji z drugim człowiekiem. Pokazał nam drogę, która może przezwyciężyć śmierć. A tą drogą jest miłość. Tą drogą jest dzielenie się, przebaczenie, bliskość, wyrozumiałość, cierpliwość. Tą drogą jest prawda, która obnaża niesprawiedliwość zadawaną drugiemu człowiekowi. Jezus za to, że obnażał fałszywość przywódców religijnych i politycznych, poniósł śmierć. Za to, że był bliski ludzi wykreślonych ze społeczeństwa, uważanych za niższą kategorię, był niewygodny i za to poniósł śmierć. Za to, że głosił Boga, który jest miłością, poniósł śmierć, był niewygodny i za to go zabili.
Ale miłość, w którą wierzył i którą żył, sprawiła, że każdy ból, który mu zadali, każde niepowodzenie, którego go spotkało, a na końcu śmierć, która go dotknęła, przemieniła się w tryumf Boga, tryumf życia i całkowitej odmiany jego egzystencji. Nie tylko zło, ale nawet śmierć nie miała nad nim władzy. Ale co więcej, stała się dla niego nowym narodzeniem do prawdziwego i wiecznego życia. Nie jestem chrześcijaninem, bo boję się piekła. Nie idę za Panem, bo obiecuje mi życie bez troski. Nie żyję Ewangelią, bo, nie wiem, jestem jakimś nieudacznikiem i nie mam już żadnych innych opcji. Idę za Chrystusem. Przyjmuję Jego styl życia dlatego, że w każdej sytuacji razem z Nim, nawet w tej najgorszej, wszystko przemienia się w dobro. Pragnę kochać tak jak On, bo tylko miłość sprawia, że się spełniam i rozwijam się jako człowiek. Pragnę wierzyć w Boga, jakiego mi pokazał Chrystus, bo Bóg Jezusa Chrystusa wypełnia mnie troską, miłością i swoim duchem. Pragnę iść za Chrystusem, bo ani śmierć, ani cokolwiek innego nie jest w stanie zabrać mi mocy i życie. Jezu, jeszcze raz wybieram Ciebie w takiej sytuacji, jakiej jestem, bo w Tobie jest moje spełnienie. Życzę Wam wszystkim miłego i owocnego dnia.